Sprawdź, czy zostałeś wykastrowany przez kobietę. Jedyneczka. Boisz się odzywać i proponować jakichś swoich rozwiązań, bo wiesz, że i tak będzie to uznane za głupie, zostaniesz sprowadzony do parteru, a jeszcze, broń Boże, ona się obrazi. Dwójeczka. Boisz się proponować jej łóżkowych zabaw, ponieważ zawsze słyszysz, że ty to byś zawsze chciał tylko seksu, w ogóle nie bierzesz mnie pod uwagę, tobie w głowie tylko seks, ja jestem przecież matką twoich dzieci, ja ciężko pracuję, ja jestem zmęczona, ty w ogóle na mnie nie zwracasz uwagi, nie bierzesz pod uwagę moich potrzeb. No to to też jest objaw kastracji. Trójeczka. Masz poczucie, że wchodząc do waszego mieszkania odwieszasz swoje jaja na wieszaku. To znaczy, nie jesteś już tym silnym, stanowczym mężczyzną, którym byłeś kiedyś. Nie masz prawa głosu, nie decydujesz, niczego nie organizujesz, bo wiesz, że i tak zostanie to wyśmiane. Czwóreczka. Masz już takie poczucie, że ta twoja wartość jest niższa. No bo słyszysz ciągle, że w innych związkach to mężczyźni się bardziej starają, bo gdzieś tam kobiecie to kupił coś drogiego mężczyzna, to on jej daje kwiaty, to on ją zabiera w podróże, a ty jej nic nie dajesz, twoja praca jest żenująca, w ogóle się nie starasz, ona się wstydzi wręcz ciebie, nie chce ciebie pokazywać znajomym, no bo wstyd po prostu kim ty jesteś, bo jesteś przecież nikim. To też jest oczywiście objaw wykastrowania. No i piąte, najważniejsze, tak naprawdę czujesz, że ty byś chciał odejść z tej relacji, że tobie jest źle i ty już widzisz, że być może jedynym plusem tego waszego związku jest to, że ona czasem zrobi obiad i to jeszcze średnio dobry, natomiast nie masz w sobie tej siły, która pozwoliłaby ci odejść. Jeżeli widzisz chociaż 3 z tych objawów, o których powiedziałam, to znaczy, że zostałeś wykastrowany, ale jest na to rada. Wraz z moim nowym e-bookiem Męska Moc, który poprzez praktyczne wskazówki i ćwiczenia przeprowadzi Ciebie na wzrost Twojej męskiej mocy i możesz odzyskać swoją męską energię, możesz odzyskać szacunek do siebie, a co więcej, może znowu zachcieć Ci się chcieć, chcieć życia, chcieć tego, że możesz mieć przy sobie kobietę, która będzie się uśmiechała do Ciebie i będzie Ciebie podziwiała i doceniała. Także napisz w komentarzu męska moc, a uzyskasz link do mojego e-booka, który zmieni Twoje życie i odzyskasz męską moc.